Cześć! Dzisiaj porozmawiamy o wykorzystaniu sztucznej inteligencji w świecie e-commerce. Opowie nam o tym Michał Bogdanowicz, który jest właścicielem dwóch sklepów internetowych i też aktywnie działa jako konsultant i doradca.
Dzień dobry.
Michał, co sądzisz o wykorzystaniu A I jako właściciel dwóch sklepów internetowych?
W dzisiejszych czasach prowadząc e-commerce i nie używając nowych technologii, no to jest trochę taki strzał w kolano, nie? No to tak jak, nie wiem, osiem lat temu, jak robiłem jakieś pierwsze wykłady na ASBiRO i opowiadałem o tym, że nie wiem, trzeba posiadać na przykład przynajmniej trzy czy dwie bramki szybkich płatności, bo inaczej to po prostu odstajesz technologicznie, no to w tym momencie można powiedzieć, że, że, że można sobie to zarchiwizować, wrzucić do lamusa. Oczywiście te informacje nie są jakby przestarzałe, bo dalej robiąc sklep internetowy i mając jedną bramkę, to, to trochę słabo wygląda, niemniej jednak technologie, które w dzisiejszych czasach mamy, no to pozwalają jakby przeskoczyć już na, na zupełnie inny level. I w zasadzie ja trochę dążę do tego, co zrobiła już jedna firma w Chinach, czyli generalnie ja bym bardzo chciał obsadzić sztuczną inteligencję jako taki C E O w mojej firmie i, i, i to jest takie moje marzenie. Tylko takie, taką sztuczną inteligencję, którą jakby od, no można powiedzieć, że prawie od A do Z stworzę sobie sam, bo już na dzień dzisiejszy technologia na to pozwala.
Ciekawość, to jest firma, o której mówisz, to jest jakaś firma mała, średnia, duża, korpo.
To jest bardzo duża, to jest bardzo duża firma. Nie wiem, czy to jest korporacja. Generalnie musiałbym, nie wiem, może gdzieś tam pod tym filmikiem podrzucimy, podrzucimy tą informację. Akurat nie, nie, nie władam biegle mandaryńskim, więc ciężko mi to powtórzyć.
Okej.
Natomiast robiłem, chyba w zeszłym roku robiłem właśnie takie pierwsze przedbiegi o A I-u na M B A-u, na, na, na właśnie marketingu i sprzedaży tutaj na ASBiRO i tam opowiadałem szerzej o tej firmie, więc ewentualnie ktoś jak chce, to może wrócić sobie do, do tego filmiku, tam podaję nazw, więc, więc będzie można zobaczyć, jak to w tym momencie wygląda, ale generalnie tak, to z tego co pamiętam, jak, jak robiłem research, to jest to całkiem spora firma, nie?
Czyli docelowo chciałbyś wyjść po prostu z firmy i żeby jako C E O była po prostu sztuczna inteligencja.
Tak. Tak, tak.
No ciekawe.
Tak, już, już na...
Wydaje mi się, że pięć lat temu to wiesz, koncept był taki, że bardzo abstrakcyjnie ludzie mogliby tacy z ulicy, czy nawet gdzieś tam nawet przedsiębiorcy myśleć, ale teraz od tego roku, półtorej, jak to wiesz, zaczęło już mocniej wchodzić, to
Tak, nie, jakby niesamowicie to po prostu idzie do przodu. Ja akurat tą sztuczną inteligencję tak zwaną, tak, czyli jakby te e, języki modelowe, e, ja już to sobie badałem wcześniej, ale to naprawdę było takie bardzo, ale to bardzo toporne narzędzie. Jakby nie sądziłem, że można to w ten sposób udoskonalić, to tak jak, nie wiem, tak jakbyś miał samochód z dwoma kołami, nie? I Wydawało się, że zamontowanie czterech jest, będzie niesamowicie problematyczne, kosztowne i w zasadzie nie będzie miało to sensu. Natomiast ktoś te dwa koła dołożył i to zaczęło jechać. I w momencie dołożenia tych kolejnych dwóch kół, czyli czata G P T trójki, już ludzie zobaczyli, że kurczę, to faktycznie coś dzieje, co, coś to daje. No teraz mamy już czwórkę turbo, wszyscy czekamy na piątkę. W międzyczasie oczywiście Google coś tam próbuje wypuścić swojego, no tych, tych modeli językowych jest naprawdę od groma i, i one, jedne są lepsze, drugie są gorsze, ale widać, że no, są coraz lepsze, tak? I, i jakby uważam, że no w dzisiejszych czasach niekorzystanie z tych narzędzi no powoduje to, że no konkurencja jednak jest, no że tak powiem, może nam odstawać. Z drugiej strony badania pokazują, że tylko bodajże jeden procent społeczeństwa, mówię tutaj ogólnoświatowego, nie Polski, korzysta z narzędzi A I na dzień dzisiejszy, więc to jest też jakby pole do popisu dla nas, dla przedsiębiorców.
Wydaje mi się, że ludzie jeszcze trochę tego nie rozumieją, boją się i myślą, że po prostu tego nie zrozumią. Ale w takim razie, jakie narzędzia wykorzystujecie, jakie ty narzędzia wykorzystujesz prowadząc własny sklep?
Kurczę, no oczywiście, znaczy ich jest od groma, tak? Naprawdę jakby wydaje mi się, że mam w tym momencie około od dwudziestu do czterdziestu narzędzi, z których korzystam tydzień w tydzień. Nie jestem w stanie wszystkich wymienić, ale takie, takie, takie top pięć, które faktycznie bym tutaj wymienił, to przede wszystkim oczywiście korzystam z czata, ale oprócz czata mam OpenAI z podpiętego po A P I, które też jakby tutaj robi dobrą robotę, jeżeli chodzi o automatyzację, o której pewnie sobie gdzieś tam sobie później powiemy.
Takie top pięć.
Więc czat robi robotę. Perplexity to jest, to jest kolejne narzędzie, które wertuje internet. To jest trochę taki czat z... nie, czat, inaczej. To jest narzędzie bardziej jak Bard, czyli obecne Gemini, które wertuje internet, czyli mamy dużo większe prawdopodobieństwo, że nie będzie halucynacji, tak? Czyli dos-, tak, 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 czyli jak nie wie, to zaczyna wymyślać, a tutaj dostajemy od razu linki zwrotne do źródeł, które oczywiście mogą kłamać, jakby to dalej my musimy to weryfikować.
Takie Chatplay, Transformator.
Niemniej jednak te źródła są podane, możemy to zweryfikować, więc trochę takie ala, bym powiedział, jak przypisy, didaskalia, tak? Czyli, czyli generalnie czytamy książkę, mamy przypis i możemy się do niej odnieść, albo możemy to totalnie olać. Gość wziął jakieś źródło, nie wiadomo kto to napisał, ale, ale powiedzmy, że jest prawdziwe. To jest drugie takie narzędzie, z którego korzystamy. Oczywiście korzystamy z Midjourney'a, aczkolwiek teraz od zeszłego tygodnia zacząłem testować Leonardo A I. To jest dokładnie Midjourney, ale pozwala obciąć pewnego rodzaju prompty, jakby, które są powtarzalne, więc, więc działa tutaj to dużo lepiej. DALL-E D A L L E chcę, z D A L L E korzystam w automatyzacji, ale no ono na razie jeszcze jest takie, gdybym miał firmę z komiksami, to petarda, z jakimiś naklejkami petarda, ale jeżeli chodzi o próbę wygenerowania takiego real photo, to dalej widać, że ten model ma jeszcze z tym problemy, aczkolwiek wydaje mi się, że to jest tylko kwestia czasu, więc Midjourney albo alternatywa Leonardo A I, z którego, którego testuję od tygodnia i myślę, że w przyszłym miesiącu już zrezygnuję w ogóle z Midjourney'a na, na rzecz Leonardo. Z czego jeszcze tak, tak korzystamy bardzo mocno? HeyGen. To jest znowuż narzędzie, które pozwala wygenerować swojego awatara i na przykład możecie sobie zrobić lipny webinar. Oczywiście jakby nie, nie nakłaniam tutaj do jakichś tam negatywnych zastosowań. Niemniej jednak my akurat produkcyjnie używamy tego do prezentowania takich roślin, które tutaj mamy, czyli po prostu montażu plus dorzucania transkrypcji do, do filmów, plus to, że faktycznie możemy tam nawet wrzucić swojego wirtualnego awatara. Jeszcze tego nie robimy, ale myślę, że to w tą stronę będzie szło, nie?
Gdyby tak to poukładać, te narzędzie, to w takim razie, które narzędzie do czego można go wykorzystywać? Czyli ChatGPT wykorzystuje, żeby ktoś, wiesz, faktycznie na przykład oglądając ten materiał mógł wyciągnąć tego
ChatGPT jest dla mnie takim e, asystentem. Jakby to jest po prostu, ja się z nim często brainstormuję, e, generalnie poddaję, mam tam różnego rodzaju prompty, które, które już gdzieś tam mam powpisywane i e, bardzo pomaga mi na przykład podejść krytycznie do, do jako przedsiębiorca wydaje mi się, że każdy mój pomysł jest fajny, no i tak nie do końca zawsze jest. I też nie każdy mm, szczerze ci to powie, tak? No bo jakby bardzo często gdzieś się tam mówi, nie wiem, zbierz feedback z rynku, zapytaj znajomych, nie? No ale jak wiemy, no znajomi mają bardzo subiektywne opinie i czasami ludzie powiedzą, nawet jeżeli coś jest za przeproszeniem do dupy, to ci tego po prostu nie powiedzą, bo, bo ci sprawią przykrość i tak dalej. Czat nie ma emocji, nie ma uczuć, myśli zero-jedynkowo i jeżeli faktycznie twój pomysł jest do dupy, to, to raczej ci o tym powie.
nie, nie odpowiada odpowiedzi.
Tak, i jakby nie będzie miał z tego tytułu problemu, że, że tam na przykład nie opłacisz kolejnej subskrypcji, bo się obrazisz, nie? E, więc, e, więc akurat tutaj tak to wygląda.
Czat jest twoim takim asystentem, brainstorm, jakby takim jakiś rozkmin po prostu większy z tym używasz.
Tak. Tak. Ja, jakby
A do pisania tekstów pod S E O wykorzystujesz
do pisania też korzystamy również z czata, natomiast tylko i wyłącznie na zasadzie tego, żeby nam coś pomógł. Oprócz tego mamy narzędzia, wiecie, typu tam, nie wiem, są Semstormy. Ja akurat korzystam z Neuron Writera, które jakby pokazują, Czy tekst, który mamy, jest faktycznie dobry, merytoryczny, jest dobry pod S E O, będzie się tam fajnie pozycjonował. No tych narzędzi jest naprawdę od groma. Ja nie chciałbym być tutaj jakby ambasadorem jakiejś marki, ponieważ Semstorm ma swoje wady i zalety, Neuron Writer też ma. Natomiast dla mnie to, co jest najważniejsze, to to, żeby po prostu mieć dostęp do A P I danego narzędzia. Jeżeli ono ma dostęp do A P I, to już u mnie ma jakiś plus, tak? I jakby już się skłaniam ku temu, ponieważ przy automatyzacji, która w tym momencie jest jakimś tam moim konikiem i cały, jakby można powiedzieć, praktycznie temu się poświęcam codziennie, bez A P I to nie mogę nic zautomatyzować, więc jeżeli tego nie ma, to choćby narzędzie było nie wiadomo jak super, no to ja z niego raczej nie korzystam, aczkolwiek gdzieś tam na przykład w zespołach, gdzie dziewczyny same piszą teksty, super się to sprawdza.
Okej. W takim razie wspomniałeś o ChatGPT, o Neuron Writerze, ale załóżmy na przykład Midjourney.
Aha.
On jakby często po prostu te grafiki, które tworzy, na przykład ty jako właściciel sklepu sprzedajesz między innymi właśnie nasiona, czy na przykład jak wspomniałeś takie kwiaty, to ty wykorzystujesz to przykładowo, żeby on ci przygotował to wizualizację takiego kwiatka, jak on będzie wyglądał, to nie lepiej zrobić ci zdjęcie takiego kwiatka, czy jakby jak to wygląda?
Tak. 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 No właśnie jest to problematyczne, tak? No bo jakby w... ceny packshotów w dzisiejszych czasach oczywiście są dużo niższe niż pięć lat temu, ale są nieporównywalnie wyższe do tego, jeżeli ja mam na przykład takich roślin w ofercie trzydzieści. I teraz tak, chciałbym mieć zdjęcie we wnętrzu, na tarasie, ponieważ na przykład część z nich się będzie nadawać, w restauracji, w hotelu i tak dalej. I teraz wyobraź sobie, że bierzesz trzydzieści takich roślin, wysyłasz człowieka z całym tutaj sprzętem, tak, żeby, żeby porobił, żeby porobił te zdjęcia. Pojechał do jednego hotelu, umówił spotkania i tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. To jest w ogóle koszt nieporównywalnie większy do dwudziestu dolarów miesięcznie, które płacimy. Wiesz, no to jest po prostu gigaskala, gdzie po prostu wpisuję ta roślina w takim miejscu, jak mi się coś nie podoba, to mogę poprawić, tak? Jedną linijką tekstu, a nie, że słuchaj, kurczę, no zrobiłeś te zdjęcia, ale musisz tam wrócić, tak? I znowu, tak, i znowu ktoś jedzie na przykład tam, nie wiem, no wiadomo, no jakby no nie trzeba też jechać do hotelu trzysta kilometrów, ale czasami tak jest, że po prostu no, nie, nie z każdym się dogadasz, z każdym hotelem w miejscowości, poza tym hotel hotelowi nierówny, no i jednak raczej tego typu rośliny to są mm, drogie produkty i faktycznie wolałbym, żeby to było robione w Arche czy Marriotcie, a nie tam w jakimś hotelu Grażynka w Pcimiu Dolnym, nie?
Przyjechać jeszcze raz.
Który lobby ma po prostu jakieś tam P R L-owskie sofy jeszcze i tak dalej, więc no, koszta, uważam, że te koszta sumarycznie naprawdę tych abonamentów mam bardzo dużo. W miesiącu to jest tak dwadzieścia tutaj, dwadzieścia tam, bo jakoś tak taka chyba dziwna zmowa cenowa jest, że większość tych narzędzi jest między dwadzieścia a trzydzieści dolarów, nie?
Nie, dwadzieścia to jest
Jakby Próg bólu, tak, tak.
taki próg Wiesz,
I, I bardzo dużo też jest taki, to jest chyba taki haczyk na ludzi, którzy sobie raz kupią, napiszą tam, nie wiem, jakby biorę pod uwagę nie przedsiębiorcę, tak? Bo przecież nie tylko przedsiębiorcy mają do tego dostęp i coś tam sobie napiszesz, albo ci się spodoba, albo nie, ale jakby nie będziesz czuł takiego żalu, że straciłeś te dwadzieścia dolarów, nie? Tak, tak mi się wydaje, że, że, że to chyba w tą stronę to jest zrobione. Więc y, nieporównywalne są koszta tych narzędzi względem tego, w jak alternatywny sposób można było to zrobić. Więc no, jakby w dzisiejszych czasach albo możesz gonić zajączka, który będzie ci generował lepszą sprzedaż, większą sprzedaż, e, większą marżowość i tak dalej, albo możesz zoptymalizować koszta, tak?
rozumiem, że przykładowo kiedyś jak robiliście zdjęcia, to jakby tak zrezygnowałeś z współpracy, zakładam, z fotografami, zrezygnowałeś pewnie z współpracy, nie wiem, z, nie wiem, czy z jakąś agencją S E O, czy z copywriterami, na rzecz tego, że po prostu, nie wiem, przykładowo, to w takim razie masz sklep spory, bardzo duży, to w takim razie treści na, na bloga wcześniej tworzyłeś, nie wiem, czy sam, czy miałeś osobę, która ci to pisała, a teraz załóżmy to tworzy, nie wiem, jakiś content writer z narzędziem zajmującym się S E O.
Tak. Tak. Hmm?
Jak, jak, jak wyglądała ta zmiana i przejście przykładowo, powiedzmy, połowa dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, gdzieś to tak nie było znane, a na przykład teraz, gdzie mamy początek dwudziestego czwartego.
Wiesz co, wcześniej to można powiedzieć, że to była trochę taka wolna amerykanka. Z, ponieważ mieliśmy, zatrudnialiśmy do tego głównie ludzi, teraz zatrudniamy, można powiedzieć, zatrudniamy w cudzysłowie roboty i wyglądało to w ten sposób, że gdzieś tam dział marketingu robił jakiś tam brainstorm. U, u mnie zawsze staraliśmy się pracować, żeby to było tak asynchronicznie, czyli generalnie nie tak, że dzisiaj siedzimy i wymyślamy, co dzisiaj napiszemy na bloga, tylko to już ma być zaplanowane tam na kwartał do przodu, pół roku, rok, nieważne. Robili to i później właśnie w zależności od tego, jak się sytuacja wyklarowała, to dziewczyna albo miała czas, żeby to napisać, albo nie. Poukładaliśmy to w grube procedury i to jest bardzo istotne, żeby mieć po prostu schemat działania, więc generalnie bez jakichś narzędzi tam typu, nie wiem, Trello, ClickUp czy, czy, czy tego typu Mondaye. Jest to bardzo potrzebne i w zasadzie na dzień dzisiejszy to mam po prostu rozpisany proces w ClickUpie, gdzie w części jest zaabsorbowany człowiek, a w części roboty. I na pocz- tak, pro- tak, dokładnie.
Proces się składa, że część to człowiek, potem
Czyli wygląda to mniej więcej w ten sposób. Wymyślamy sobie, o czym chcielibyśmy napisać i wrzucamy to jako ze statusem pomysł do ClickUpa. Następnie automatyzacja, czyli spięcie na przykład Make'a, ClickUpa i A I, wertuje te nasze pomysły i proponuje tytuły, żeby one były, on tam oczywiście jest pod to ułożony prompt, czyli żeby były klikalne, chwytliwe, pod S E O i tak dalej, tak? Bo my wrzucamy jakąś luźną koncepcję, a dopiero on to układa.
Przechodzi to na kolejny, na kolejny etap, czyli zmienia się status w ClickUpie na Keyword Research. I ja generalnie, tworząc sobie automatyzację przez ostatni rok, narobiłem tych automatyzacji od groma i zacząłem się w tym gubić. Po prostu już, już nie wiedziałem co, z czym, coś nie działa, nie wiedziałem, gdzie wrócić i tak dalej. I, i zainspirowałem się tutaj kolegą jednym i generalnie na podstawie, ja jestem akurat fanem serialu Przyjaciele. Jeżeli ktoś oglądał, to będzie, będzie bardziej wiedział, o czym mówię. I w Przyjaciołach są poszczególni bohaterowie i każdy z nich ma jakieś swoje cechy charakteru. Ja zauważyłem, że te cechy charakteru mogę przełożyć na to, że łatwiej mi się kojarzy w firmie, kto się czym zajmuje. Więc mamy na przykład Chandlera, który generalnie w serialu jest osobą taką zawsze jakiś śmieszek i tak dalej, ale generalnie pracuje w jakiejś korporacji i coś tam liczy, jakieś analizy, w ogóle nikt nie wie, czym on się zajmuje, ale zawsze jest przedstawiony jako osoba, która coś tam liczy, przedstawia w tych Excelu. I stworzyłem sobie takiego bota, który na przykład analizuje mi to, czy linki, które kupuję do mojego, do mojej witryny, czy one tam faktycznie są, tak? Czyli nie wiem, kupię od ciebie linka, zapłacę za niego pięć tysięcy złotych przykładowo. No i ja wiem, że ty go tam umieścisz, ale za pół roku może już go tam nie być, tak? Możesz mnie oszukać, usunąć to, więc ja musiałbym cyklicznie, i tak wcześniej robiłem, ręcznie po prostu tam, gdzie faktycznie gdzieś tam trochę grosza za to zapłaciłem, wchodziłem i patrzyłem, czy ten link faktycznie, fizycznie tam istnieje. Teraz robi za mnie to robot, tak? Przychodzą mi faktury, przykładowo czym się jeszcze Chandler zajmuje. Przychodzą nam faktury na maila, więc Chandler szczytuje nam maila, widzi, że jest faktura, wchodzi na nasz dysk w googlowski, sprawdza, czy na dany miesiąc jest zrobiona faktura, znaczy folder. Jeżeli jest zrobiony, to zapisuje fakturę, jeżeli nie, to tworzy, zapisuje przez pryzmat tego, kto tą fakturę wysłał. Więc nie jest tak, że mam później zapisanych, nie wiem, w sierpień dwa tysiące dwudziestego trzeciego i mam faktura jeden, faktura dwa, faktura trzy, tylko mam normalnie zapisany numerem, od kogo to jest i tak dalej, i tak dalej. I to jest, i to jest coś, co robi Chandler, tak?
I to wszystko jest spięte z Make'iem i narzędziami, które korzystasz.
Tak. Tak. Nie wszystkie narzędzia są z A I-em związane, dlatego że e, musicie też brać pod uwagę to, że A I to nie jest doskonała technologia i najgorszą rzeczą, jaką można robić, to pozwolić A I-owi jakby pracować na wrażliwych danych, tak? E, więc no ja przez A I ja sobie nie przepuszczam faktur póki co. Mam swoją wirtualną asystentkę, która ma swoją pocztę i niektórzy klienci tam do niej piszą, jak mają, ona ma swoje tam prompty poustawiane, więc jeżeli na przykład masz jakiś, nie wiem, przykładowo wysyłam ci kalendarz i nie możesz się coś tam sobie ustawić, tak? Czyli masz kalendarz do mnie, chcesz się ze mną spotkać, ale coś nie działa. To nie musisz pisać do mnie, tylko piszesz do niej i jakby A I próbuje ten problem rozwiązać. Podsyła ci informację, co powinieneś sprawdzić, kliknij tam i tak dalej, nie? To, to są takie luźne rzeczy, gdzie faktycznie A I może to robić. Natomiast no, jeżeli to już są kwestia faktur i tak dalej, to póki co bym e, tak łatwo nie przepuszczał tych danych, nie? No i tych botów mam w tym momencie sześć.
Ale to jest tak, że po prostu jak w takim razie ten bot jest skonstruowany? Załóżmy Chandler.
No.
Jakby, na jakiej zasadzie ten bot działa, tak żeby, nie wiem, ktoś, kto to obejrza, mógł sobie stworzyć coś podobnego u siebie w firmie. Czyli tak, wykorzystasz do tego powiedzmy Chandlera Make'a i przykładowo, tak jak wspomniałeś, tak jest tam Make, jest tam załóżmy, jesteś podpięty z kontem Google przykładowo i z, z jakich jeszcze on narzędzi się składa i jak załóżmy, nie wiem, ktoś to ogląda, mógłby sobie stworzyć takiego Chandlera.
Tak, tak, tak? Okej, no to jakby musiałbym tą automatyzację tak sobie, akurat to zapisywanie, zapisywanie tych faktur jest, jest trochę takie bardziej skomplikowane, głównie przez ten.
Rozłożyć elementy. Coś prostego.
Okej, no to dobra, to ostatnio na przykład zrobiłem, ponieważ mam branżę ogrodniczą i bardzo istotna jest dla mnie pogoda. Mam na przykład taką mega prostą automatyzację, którą zajmuje się Monika. Monika to jest osoba, która jest u mnie od zarządzania i tam najwięcej automatyzacji jest u niej.
To jest Monika, to jest nazwa po prostu całego bota.
To, tak, dokładnie. To jest, to jest nazwa bota i ona ma swojego awatara, ma swoje nazwisko, ona pisze z nami na Discordzie, bo akurat to jest taki kanał, który mamy jakby wpięty do komunikacji w zespole, więc ona codziennie o siódmej pięćdziesiąt od poniedziałku do piątku przygotowuje nam prognozę pogody. Czyli pracownicy przychodzą i będą i widzą, jaka będzie dzisiaj temperatura, czy będzie deszcz, czy będzie śnieg, czy będzie słońce, nawet prędkość wiatru podajemy, więc, więc generalnie to są takie proste rzeczy, bo jakby to jest istotne, żeby im prostsza automatyzacja, tym lepsza. Nie ma nic gorszego niż właśnie budować jakieś gigantyczne, wielkie scenariusze, bo jak tam się coś wykrzaczy, to później znaleźć, o co tu chodziło, bo jakby automatyzacja scenariusz ci pokaże, co nie działa, tak?
To potem znaleźć problem.
Ale zrozumienie tego, jak robiłeś coś rok temu, tych powiązań, połączeń, właśnie gdzie masz bazę danych i tak dalej, jest bardzo, bardzo skomplikowane. Dlatego dużo lepiej jest robić proste automatyzacje, ale takie, które będą się między sobą komunikować. I dla mnie priorytetem na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty jest to, żeby te moje boty rozmawiały już tylko ze sobą, jakby bez mojego udziału.
I potem jeszcze sobie stworzysz C E O, który będzie rozmawiał z Teraz to nabiera sensu.
Dokładnie. I, i rozumiesz, o co mi chodzi, nie? Więc jakby mam, mam tych botów, oczywiście tam jest Phoebe, która jakby dla mnie to było właśnie istotne, żeby te cechy charakteru...
Ale wracając do Moniki jeszcze.
No?
Wracając jeszcze do Moniki. Czyli tak, czyli przykładowo No bo rozumiem, że ZUS się jeszcze nie chce, <laughs> nie chce składki od, od twojej Moniki.
<laughs> No właśnie, tak. To też jest duży plus, tak.
Jeszcze nie chce. Czyli tak, czyli w takim razie tam jakie narzędzie wykorzystałeś i jak wygląda po prostu proces budowy takiej Moniki, gdybym ja chciał coś takiego sobie wprowadzić do swojego prywatnego życia, żeby załóżmy to, nie wiem, komunikował się ze mną i z moją żoną, że słuchajcie, weźcie parasolkę, bo będzie padał deszcz.
Mhm.
Czyli przykładowo, nie wiem, masz podpięte to do jakiejś bazy danych, która informuje o pogodzie, tak?
Tak, tak, dokładnie.
I jaka to jest strona, albo jaki to jest...
To jest, to jest jakiś tam trigger z Make'a, Weather, coś tam się nazywa. Podajesz tam tylko współrzędne, gdzie, jakiego miejsca.
Już jest w Make'u zintegrowany.
To już jest w Make'u zintegrowane, to nie to jest żaden rocket science, nie musisz tego sam wymyślać, nie musisz tej bazy danych budować.
Okej.
Dlatego właśnie mówię, że na przykład to zapisywanie faktur już jest troszeczkę bardziej skomplikowane, bo tam przechodzi przez Airtable, tworzą się różnego rodzaju jeszcze dodatkowe bazy danych typowo dla mnie, można by było to jakby ominąć. Natomiast naprawdę to nie jest rocket science, to wiesz, właśnie narzędzia no-codowe i low-codowe, ich zaletą jest to, że jak, jeżeli tylko trochę jesteś techniczny, tak, e, jakby rozumiesz tam mm, związki przyczynowo-skutkowe, że jeżeli tutaj jest name, to tutaj zastosuj name i, i tak dalej, to naprawdę jesteś w stanie robić takie super automatyzacje, które oszczędzają ci godziny, a czasami i miesiące pracy. I ja właśnie to widzę w ten sposób oczywiście. Trzeba siąść, trzeba to przygotować, to się samo nie zrobi. Trzeba mieć przede wszystkim na to jakiś plan rozpisany, a nie tak siadam i to może sobie dzisiaj wymyślę. Ja tak miałem na początku, jak w ogóle uczyłem się tego narzędzia, to, to może sobie dzisiaj wymyślę jakąś automatyzację, która będzie mi planować posiłki na tydzień do przodu, nie? I to jest też spoko, nie?
Znalazłeś tylko automatyzację?
Tak, zrobiłem sobie taką automatyzację, gdzieś tam sobie w Airtable zrobiłem, że jeszcze składniki jakie mam, coś takiego, wiesz, a la mini A I, na zasadzie jak masz w lodówce, co mam w lodówce i co z tego mogę zrobić, nie? I to też po A P I dostaniesz się po prostu do jakichś przepisów kulinarnych, otwartych i, i, i możesz coś takiego zrobić. To jest fajne na testy, tak? Bo trochę słabo jest testować od razu automatyzację na własnej firmie. Lepiej jest to zrobić po prostu gdzieś w prywatnym życiu, zobaczyć, skumać mniej więcej o co chodzi i później korzystać z tych narzędzi, które no naprawdę kosztują, ja za Make'a płacę, nie wiem, tam sto czy dwieście dolarów rocznie. A tak, tak, a on robi mi po prostu no, robotę czasami pięciu osób, nie?
Tańszy niż Zapier z tego co się orientuję. Jak się w takim razie uczyłeś robić automatyzację? Bo tak, wspominasz, że sam testowałeś na swoim prywatnym życiu, ale nie wiem, oglądałeś jakiś tutorial na YouTubie, są jakieś może kursy, które warto przerobić.
Tak.
Sam Make jako platforma też stworzył jakieś materiały, które są template'y, które można wykorzystywać.
Wiesz co, jest, jest, wiesz co, jestem akurat w takiej e, społeczności, zapisałem się do, do takich chłopaków Grześka i Adama na, e, z Zautomatyzowani, taki, taki program wypuścili. Grzesiek generalnie ma platformę EduWeb. No i tam chłopaki robią niesamowitą robotę, bo jest właśnie przede wszystkim inspiracja, tak? W jaki sposób oni mają poukładane te firmy, więc na to się zapisałem i potem się zakochałem, nie?
To był, to był kurs jakiś online, czy
Faktycznie tak, tak, to był kurs online, chyba pięć czy sześć tygodni trwał. Codziennie mieliśmy tam zadania do, do zrobienia, taka cała ścieżka, no super to, to ogarnęli. No i potem się zakochałem, przystąpiłem tam do ich społeczności na, na Ahoju, no i w tym momencie po prostu no, jakby mój dzień to jest codzienna automatyzacja, nie? Codziennie wstaję i rozkminiam, co jeszcze, co jeszcze mogę zautomatyzować. Pojawił mi się w głowie też kiedyś taki pomysł biznesowy na to, żeby blueprinty, które tworzę, a których kiedyś wypluwałem tam dziennie pięć, dziesięć czasami, po prostu jakby udostępnić dla, dla innych ludzi, żeby mogli sobie z tego korzystać tam za jakieś śmieszne pieniądze. Problem tylko polega na tym, że ja nie lubię i nie mam czasu na to, żeby się nagrywać instrukcje obsługi. I sam blueprint jeszcze niewiele daje, nie? To, to tak, tak.
Trzeba też wytłumaczyć, jak to działa, o co chodzi.
To tak jakbyś komuś dał samochód i rozłożony i powiedział, poskładaj sobie i będziesz miał fajnie, będziesz jeździł. No jednak, no może oczywiście nie jest to aż, aż taki level jak, jak składanie samochodu, no niemniej jednak ciężko jest się wziąć do tego, a zależałoby mi na tym, żeby ludzie po prostu z tego faktycznie korzystali, a nie tylko kupili, zobaczyli, a tu się trzeba zalogować, dwa razy spróbował, nie udało mu się, bez sensu to jest i, i odpuścił, nie? Bo to nie o to chodzi.
A jak się zapatrujesz, będziemy powoli kończyć, ale jak się zapatrujesz jako właściciel sklepu, jak A I zmieni działanie P P C? Bo pytanie, głównie pozyskujesz ruch czy z organika, czy z działań P P C, bo w takim razie tutaj rozumiem, że jak wiesz, masz działanie organiczne, to wykorzystujesz A I do tworzenia po prostu S E O, ale jak zapatrujesz się, jeśli chodzi o działanie P P C, czy Google Ads, czy Facebook Ads, czy ten cały model gdzieś tam po prostu też w jakiś sposób, nie wiem, automatyzujesz to, delegujesz to agencji, sam to robisz, jak to wygląda?
Mhm. Tak. Nie, akurat jeżeli chodzi o reklamy, uważam, że to jest coś, gdzie jeszcze trzeba trzymać nad tym pieczę tak mocno ręką i ani nie polecam generować reklam na Facebooka, ani, ani na Google'a tak typowo z automatu. Ja przynajmniej nie polecam, nie znam nikogo, kto by to robił i polecał, więc to jest takie, taki druga rzecz. Natomiast dla mnie najważniejszy, najważniejszy jest na dzień dzisiejszy ruch organiczny. My w tym momencie, tak ciężko mi powiedzieć z głowy, ale tak mam nadzieję, że za bardzo nie przestrzelę, między osiemdziesiąt a dziewięćdziesiąt procent mamy ruchu organicznego. To jest najtańszy ruch. To jest najtańszy ruch. Jeżeli jego zrobisz dobrze, to No możesz jakby trochę oszczędzić na reklamach, nie? To znaczy jakby ja nie robię tego głównie po to, żeby oszczędzać na reklamach, ale robię to po to, że jeżeli nagle ktoś mi powie, że nie mogę tych reklam puścić, tak jak są firmy, które są na przykład tam, nie wiem, w dziewięćdziesięciu pięciu procentach uzależnione od reklam na Facebooku, tak? Robią fajny hajs, wrzucają tam, nie wiem, pięćdziesiąt tysięcy złotych, robią z tego bańkę, spoko, ale Facebook jako korporacja niejednokrotnie pokazał, że może ci zablokować konto. Odkręcenie tego trwa po prostu niesamowicie dużo czasu, mimo że masz jakiegoś tam opiekuna i tak dalej, to po prostu widać, że ten Facebook a la Polska i ten Facebook amerykański to, to trochę jak z Googlem, nie? Działa zupełnie inaczej i to, że tutaj wydajesz duże pieniądze, to w skali w ogóle całego Facebooka, a, a już nawet samego rynku amerykańskiego to jest w ogóle jakaś kropla w morzu tego, ile tam, jaki tam strumień pieniędzy płynie. I wydaje ci się, że tu jesteś gość i każdy po prostu na skinienie będzie tam, wiesz, naprawiał, odblokowywał i tak dalej. I później się okazuje, że na przykład, nie wiem, przez dwa tygodnie nie możesz nic zrobić, przez miesiąc. Znam takie przypadki. No i co? I tracisz płynność finansową, bo nie zadbałeś o nic innego, bo, bo to ci przynosiło tylko źródło przychodu.
Albo jeśli ceny koszt, albo jeśli koszty reklam drastycznie wzrosną z jakichś powodów czy ograniczeń.
Tak, tak. Tylko wiesz, jeżeli wzrosną, to wzrosną wszystkim, nie? Znaczy, je-, jeżeli to system tak zadziała, nie? Bo jakby ja też jestem, rozumiem to, że coś drożeje, to drożeje wszystkim, a nie, jeżeli zdrożeje tylko mnie, no to jest kiepsko.
Tak, to ty sama aktywnie.
Tak, dokładnie, ale, ale jeżeli wiesz, nie wiem, nagle mamy skok ceny prądu, no to nie tylko u mnie, tak? Tylko u wszystkich, więc jakby rynek teoretycznie powinien zareagować jednolicie. Natomiast no tutaj, jeżeli ktoś ci po prostu stryknie i wyłączy, no to, no to nie dowozi ci klientów, nie?
Super, Michał, dziękujemy za poświęcony czas. Jeśli ktoś chciałby doradzić się Ciebie, jak może na przykład nie poprawić swój sklep internetowy, jak może wdrożyć automatyzację, tak może Ciebie znaleźć, jak się może z Tobą skontaktować.
Dzięki bardzo. No kurczę, powiem wam, że akurat no nie jestem taką osobą, która gdzieś tam super chętnie się medialnie udziela, nie reklamuje się na lewo i prawo nigdy. O, jestem, trochę użyję tutaj sformułowania Patryka, nie wydaję złotówki na swój własny marketing, cały czas gdzieś lecę z polecenia, więc jeżeli byście chcieli ze mną nawiązać współpracę, to znajdźcie kogoś, kto ze mną współpracował i zapytajcie, czy poleci, czy nie.
Okej, super. Dzięki w takim razie. Ewentualnie możecie znaleźć wywiady Micha- wykłady Michała na platformie asbiro kropka p l.
Tak, i tam jest jakiś kontakt, więc jak coś, to spoko.
Tak, i tam na pewno znajdziecie kontakt.
Tak, jakieś LinkedIny i tak dalej też gdzieś tam jestem. Rzadko, bo rzadko, ale jestem.
Super. Dziękujemy za poświęcony czas i miłego dnia.
Dzięki.